Dzień dobry wszystkim, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym nagraniu na moim kanale analizującym mecz o Mistrzostwo Świata pomiędzy Magnusem Carlsenem, Norwegia, a Janem Niepomniachtchi, Rosja. Te mistrzostwa, warto tutaj przypomnieć, odbywają się w 2021 roku w Dubaju. No i tak jak to w tych meczach o Mistrzostwo Świata są partie, które zapadają w pamięć. Jeżeli miałbym tutaj na tym etapie, czyli na dziewiątej partii spośród 14 wyróżnić coś, co będę pamiętał za parę lat, to z pewnością będzie to partia szósta. Zobacz sobie ją koniecznie, mega, mega ciekawa, z niezwykłymi zwrotami akcji, fantastyczną końcówką. Po prostu panowie pokazali genialne szachy, tak? Pierwsze pięć partii Jan Niepomniachtchi boksuje jak równy z równym, oddaje ciosy, przyjmuje na gardę, po prostu dwoi się i troi i dorównuje Carlsenowi. Przychodzi ta szósta partia, Carlsen przełamuje i Jan Niepomniachtchi niestety, ale nie przerabia tej lekcji, nie potrafi się podnieść po tej porażce. Mówiłem już w jednym z wcześniejszych nagrań, że jeżeli osoba w meczu wygrywa, no to jest w mega dobrym nastroju, jeżeli osoba w meczu przegrywa, to wie, że jest na niej, ciąży na niej presja, musi wygrać kolejną partię albo jedną z kolejnych, żeby odrobić po prostu straty. Myślę, że Jan Niepomniachtchi nie udźwignął tej presji. Kolejne pojedynki, druga porażka i stan meczu 5-3 i dochodzimy do dzisiejszej dziewiątej partii, która z pewnością zapadnie nie tylko mi w pamięci, ponieważ takie podstawki nie zdarzają się zbyt często, tutaj cytując słowa piosenki. Myślę, że mówiąc o podstawce Jana Niepomniachtchiego, o tak zwanej podstawce zatrutego troszeczkę pionka, tak mogę tutaj powiedzieć, że chodzi o taki motyw, warto się przenieść w czasie do innego meczu o Mistrzostwo Świata. 1972 rok, pojedynek pomiędzy Spasskim, tutaj już baza przypisała flagę francuską, oczywiście wtedy był zawodnikiem Związku Radzieckiego, a Fischerem, czyli ten słynny pojedynek Spassky-Fischer, czyli Związek Radziecki kontra Rosja. No i zobaczcie, co tutaj wyczynił Fischer, no, murowany kandydat do mistrza świata. Zagrał posunięcie goniec D8, nastąpiło skoczek C4, goniec C7 Fischer, skoczek bije D6, goniec bije D6 i nastąpiło ze strony Spasskiego posunięcie B5. No i są różnego rodzaju motywy taktyczne, które uczymy się już jako młodzi zawodnicy, taki elementarz szachowy, widełki, podwójne uderzenie, związanie, odciągnięcie, zaciągnięcie, to wszystko możesz zobaczyć w taktycznych filmikach na moim kanale, ale jest też coś takiego, co pokazywałem, co było dosyć popularne, jest tak zwany motyw zatrutego piona. I w tym meczu, kiedy Robert Fischer ma tak dużo czasu, gra posunięcie goniec bije H2, no niemożliwe, żeby nie znał tego motywu, czyli goniec wchodzi, ale po prostu już w tym momencie z tego nie wyjdzie. I tutaj komentatorzy przecierają oczy, jak to możliwe, że Fischer, tak genialny zawodnik, po prostu No dał sobie złapać tego gońca. Nie będę tej partii przytaczał w całości, w każdym razie nastąpiło G3, czyli zamknięcie gońca, później H5, próba otwarcia tego gońca. Król idzie tutaj Spasskiego po to, żeby po prostu wziąć tego gońca na polu H2. H4 oczywiście Spaski jakby to zbił, no to goniec zostałby uwolniony, nie dopuszcza do tego domknięcie, król E7 i nastąpiło posunięcie król G2 po zbiciu Spaski unicestwił tego gońca Fischera i Fischer tą partię przegrał. I po tych prawie 50 latach przenosimy się do dziewiątej partii pomiędzy Carlsenem, broniącym tytuł, a Nepo pretendentem i zobaczcie, jak to wyglądało, do jakiej kuriozalnej sytuacji doszło właśnie w tym pojedynku. Jan Niepomniachtchi tutaj uważam bardzo dobra decyzja, zaczął inaczej niż E4. Chociaż tutaj komentatorzy wieścili, że możemy się spodziewać w ogóle gambitu królewskiego, tak? Czyli E4, E5 i najbardziej romantyczny z debiutów i jeden z bardziej ostrych debiutów, czyli F4. Dlaczego tak komentatorzy tutaj prorokowali? Ano z tego względu, że po prostu Niepomniachtchi przegrywa 3-5 i musi podjąć ryzyko, żeby wygrać kolejną partię. Zdecydował się na coś innego i przede wszystkim tutaj myślę, że dobra decyzja, ponieważ poszedł na strukturę niesymetryczną. W poprzednich nagraniach mówiłem, że w tych symetrycznych Carlsen po prostu grał po profesorsku. Nastąpiło E6, G3, czyli widzimy partię angielską, D5. Nie chcemy oczywiście pomagać przeciwnikowi. Widzimy tego gońca, troszeczkę takiego gońca jak w obronie francuskiej. Jeżeli zbijemy, no to ten goniec już dostaje dwa fajne pola i może sobie na jednym z tych pól się ulokować, dlatego oczywiście Rosjanin, klasyczna szkoła radziecka, nie pomagamy przeciwnikowi. Po posunięciu D5 odpowiada goniec G2. Po gońcu G2 Carlsen odpowiada D4. No może ten ruch jeszcze nie dziwi, aczkolwiek goniec staje się figurą znacznie bardziej aktywną. W każdym razie po ruchu skoczek F3, jak sprawdzałem w bazie, może ze 20 parę partii było granych w takim systemie. No, nowy trend, nowe jakieś tutaj modernistyczne zagranie, czyli skoczek C6. Bardziej byśmy się spodziewali takiego wariantu C5, czyli po prostu pionek C wzmacnia pionka D i dopiero po D3 skoczek C6, roszada i tak w klasyczny sposób czarne po prostu umacniają się w centrum. No i to jest pozycja, którą tysiące razy po prostu powstawała na turniejach szachowych. Skoczek C6 broniący piona bez C5 i jeszcze pionek na E6, w którego uderza goniec. No, bardzo rzadka sytuacja. Rosjanin gra roszadę, goniec C5, też tak można powiedzieć troszeczkę wbrew regułom, bo gońce nie powinny raczej uderzać we własne pionki, ale Carlsen przygotował coś specjalnego na tą partię, można powiedzieć. D3, stworzenie takiego łańcucha, który można powiedzieć troszeczkę jest taki Ukierunkowany również na to, żeby goniec dzięki temu łańcuchowi miał dosyć przyjemną grę. Carlsen skoczek F6, skoczek z B na D2 i jest zagrane posunięcie A5, dające troszeczkę przestrzeni. A5 jest też bardzo dobrym ruchem profilaktycznym, gdyby na przykład zamiast skoczka B2 Rosjanin próbował A3, no to takim klasycznym ruchem powodujemy, że białe nie są w stanie złapać przestrzeni. Posunięcie B4 wówczas nie jest dobre, ponieważ po AB nie ma ruchu AB. Widzicie, że wieża A8 po prostu zbije tą wieżę na A1. Mimo wszystko po skoczku z B na D2 zostało zagrane posunięcie A5, skoczek B3 i goniec E7 i można powiedzieć, że chyba na tym zarobił Carlsen, bo równie dobrze parę ruchów wcześniej mógł położyć gońca na E7, jak sobie tutaj dobrze przypominacie. Najpierw poszło goniec C5, później poszło goniec E7. To pole B3 na pewno nie jest idealnym polem dla skoczka w partii angielskiej. Nie ma tutaj żadnych perspektyw, raczej skoczek na B3 wtedy, kiedy jest na przykład zagrane A3 i B4. No ale z drugiej strony, co z tym skoczkiem zrobić, tak? No przecież nie pójdziemy teraz na E4, bo wówczas zbicie, zbicie, pionki się zdwajają, a jednocześnie ten goniec, o którego tak się troszczyliśmy, żeby patrzył daleko, no maksymalnie będzie patrzył we własnego pionka. Po skoczku B3 goniec wrócił na E7. E3 znowu, pamiętajmy, białymi gra zawodnik, który musi grać na wygraną, także decyzja mi się podoba. Rosjanin tutaj stosuje taką niesymetryczną strukturę. Po D bije E3, goniec bije E3. Tutaj tak jak spoglądając na tę partię, wydawało mi się, że Carlsen zagra jednak posunięcie E5, tak? Bo tutaj jedną z takich idei oczywiście jest dla białych zagranie posunięcia D4, może później wydaje się, że po ruchu E5, tak nie było w partii, przystopowują tą groźbę pionka do przodu. Niemniej jednak D4 można przeprowadzić, ponieważ jest dużo sił, które to wspomaga. Skoczek, skoczek, goniec i jeszcze dodatkowo hetman. No ze strony czarnych tylko trzy figury to bronią, także tutaj następują wymiany. E bije D4, skoczek z B na D4 i po gońcu D7 znowu jesteśmy w strukturze symetrycznej. Niemniej jednak zobaczmy, jakie problemy tutaj stoją przed czarnymi. Strasznie, strasznie nisko położone figury. Hetman nawet do przodu nie może w tej sytuacji wejść. Także na gońca E3 poszło ze strony Carlsena skoczek G4. Goniec C5, coś z tym gońcem musimy zrobić. Po gońcu C5 Carlsen robi roszadę i zostało zagrane posunięcie D4. Na A4 goniec E7. Nie chciał tutaj Nepo iść na taki wariant, że na przykład skoczek się cofa i wówczas na goniec C5, D bije C5, pionki zdwojone, no i zawsze są jakimś tam minusem w końcówce, a na dodatek czarne dochodzą do łatwego posunięcia E5. Także tutaj A4 w zasadzie wymusza tą wymianę, goniec E7 i tym samym hetman Carlsena znajduje jakąś tam bezpieczną przystań w tej partii, czyli Hetman odbija na E7. Skoczek idzie na C5, A3 i ta decyzja tutaj ze strony Nepo mnie zdziwiła. Ja bym na pewno nie bił z B, bije na A3, z tego względu, że ta wieża zaczyna być tutaj wieżą bardzo aktywną. Zamiast A3 myślę, że zagrałbym posunięcie B3. Być może tutaj Rosjanin przeraził się na przykład jakiegoś związania po linii D. Faktycznie jest to nieprzyjemne, wieża D8. No i tutaj trzeba by było znaleźć taki wariant. Skoczek A4, skoczek na H6. Oczywiście dwie figury to atakują, a my chcemy w tej sytuacji dołożyć jeszcze trzecią, czyli skoczek na F5. Wieża E1 i po hetmany F6 ta wieża schodzi ze związania i wówczas mamy takie posunięcie hetman E2. Trudne ruchy, myślę, że być może dlatego właśnie Carlsen, być może właśnie dlatego Nepo nie poszedł na ten wariant, bo po prostu go nie widział. I tutaj po skoczek bije D4 oddają białe pionka, ale dostają dobrą grę. Koń bije D4, wieża D4, wieża D1 i po biciu są jednak duże problemy w rozwoju czarnych. No i przede wszystkim jakieś tam groźby na ostatniej linii, czy choćby tutaj na przekątnej na polu B7. Także po A3 poszło B bije A3. Nie śpieszą się czarne z odbiciem tego pionka, ten pionek nie ucieka. Nawet gdyby poszedł do przodu, to zawsze będzie słabością. W partii wieża na D8 na związanie, skoczek idzie na B3, skoczek na F6, wieża E1 na związanie i teraz, tak jak to z reguły bywa, jeżeli jesteśmy w jakiś sposób związani, to taką figurą związaną po prostu powinniśmy uciekać. Hetman dostrzega tą możliwość zbicia i teraz jest dogodny moment, żeby dokonać właśnie unicestwienia pionka na polu A3. Nastąpiło hetman E2 w partii H6, H4. Kolejny taki ruch, który mnie dziwi. Można powiedzieć, że jest to troszeczkę taki ruch w stylu poprzedniej partii, tej ósmej, czyli tego ataku tej z kapelusza, czyli pamiętacie, w partii rosyjskiej Nepo zagrał takie posunięcie H5. Tu widzimy takie upodobania do ruchu pionkami. Tym razem zagrał posunięcie H4. Nie wiem za bardzo po co, jaki jest cel tego ruchu. Gdyby zagrał coś zwyczajnego, takiego bardziej logicznego, na przykład, nie wiem, wieża E na D1, bronienie pionka, no to naprawdę nie sądzę, żeby Carlsen odpowiedział G5, tak? Także myślę, że no H4 być może tutaj przeciwdziała G5, no ale w meczu, w którym Carlsen prowadzi dwoma punktami, no nie sądzę, naprawdę nie sądzę, żeby miałoby pójść posunięcie G5. Także H4 moim zdaniem taki strzał kulą w płot. Goniec D7 na razie spokojnie. Koń E5, goniec poszedł na E8 i poszło w partii hetman E3 ze strony Rosjanina. Można było też się pokusić o taki wariant. Koń bije C6, goniec bije C6, goniec bije C6, B bije C6 i wydaje mi się, że ta pozycja jest ciut lepsza dla białego koloru, choćby spójrzmy na strukturę pionową. Tutaj jest w miarę symetrycznie, czyli te 6 pionków niweluje się z tymi 5 pionkami. No i przede wszystkim To jest jakiś taki potencjalny atut w przyszłości. Ten pionek będzie chciał maszerować oczywiście do pola promocyjnego. Czarne tego z pewnością nie będą ułatwiać. W każdym razie pozycja jest prosta, bez żadnych komplikacji. Tutaj Nepo uzyskałby w tej partii albo remis, albo może pokusiłby się o jakąś grę na wygraną. W każdym razie poszło hetman E3, nie zostało zbite na C6, hetman B4 i dochodzimy do tego kluczowego momentu, który tak bardzo mi się skojarzył właśnie z tym meczem Spasski Fischer. Wieża z E na B1, koń E5, D bije na E5 i skoczek poszedł na pole G4. Nepo odchodzi sobie na E1. Gdyby odszedł na E2, jest też taka dobra opcja, ponieważ broni pionka, atakuje skoczka, ale z kolei czarne też mają dobrą ripostę. Takie posunięcie H5, no dosyć, dosyć odważne, ale solidne i umacniające skoczka. Także hetman E1, tu nastąpiła wymiana hetmanów. Bicie, bicie i teraz właśnie posunięcie H5. Gdyby czarne tutaj zamiast H5 jakieś C6 broniące tego pionka B7, no niestety skoczek zostaje tutaj zlikwidowany. Wszedł, ale nie wyjdzie. O tym będzie też za chwilę mowa. Zatruty pionek, a być może tutaj w tym przypadku bardziej zatrute pole. Także H5 oczywiście czujnie. No i dochodzimy do tego momentu. Nepo, stan meczu 3 do 5. Widzi, że ta partia no nie idzie w jakimś takim super kierunku, jakaś taka delikatna przewaga, ale z drugiej strony ma do ściągnięcia pionka B7 i jakieś tam ewentualnie szanse z tym związane z pionkiem A. No i też to czyni. Goniec bije B7. Gdyby było coś innego, tak? Gdyby było na przykład jakieś posunięcie F3, oczywiście jest to słabe posunięcie, no to wówczas pokażę tylko taką drogę, co często skoczek robi w tego typu pozycjach. Skoczek by się odbił od pola H6 i na F4, które ponownie otwiera gońca, ten skoczek wylądowałby na F5 i jest skoczkiem genialnym. Atakuje tego ważnego pionka, za chwilę też może się przemieścić do centrum. W partii poszło goniec B7. Ten ruch oczywiście jeszcze nie gubi Nepo, ponieważ wieża jest atakowana, coś z tą wieżą trzeba zrobić. No i Carlsen odpowiada posunięciem wieża A4. Wisi w tym momencie pionek na C, ale tak naprawdę troszkę też już podwisa goniec na polu B7. No i teraz posunięcie, które szokuje, posunięcie, o którym będziemy mówić za 10, za 20 lat, w książkach z pewnością będzie się pisać. Po długim namyśle, to nie było tak, że tutaj Nepo nie myślał nad tym ruchem, jak wykonywał ten ruch, chyba 35 minut jeszcze miał na zegarze. Zagrał teraz posunięcie C5. Wielki blunder, wielki błąd po prostu ze znakiem, podwójnym znakiem zapytania. To powoduje, że z partii gdzieś tam oceniającym przez Stockfisha na 0, 0, tam powiedzmy 20 dla białych, zrobi się w tym momencie około plus 3, ale dla czarnych, dla Carlsena. Z tego względu, że w tym momencie zostaje goniec złapany. Jest taka bardzo fajna reakcja, gdzieś tam ktoś wychwycił, już wrzucił na internet, jak Carlsen patrzy, nie dowierza I się tak zbliża po prostu do tej szachownicy, czy on na pewno to dobrze widzi, tak? No i faktycznie po ruchu C6 ten goniec zostaje w tym momencie złapany. Można go atakować ruchem wieża B8, można go atakować też ruchem wieża A7, także nie ma opcji, żeby ten goniec po prostu wyszedł. Trzeba tego gońca po prostu w tej sytuacji oddać. Ciekawy też jest obrazek z sali gry, gdzie właśnie tam Carlsen jeszcze liczy, nie dowierza i tak dalej, a Nepo tam przynajmniej przez kilkanaście minut nie pojawił się przy szachownicy. Niektórzy tam na czacie pisali, płacze w pokoju, bo tam oczywiście każdy ze zawodników ma swój pokój, w którym może gdzieś tam się na chwilę przysiąść, położyć się pewnie, odpocząć, zamknąć oczy. No i podejrzewam, że w tym momencie już po prostu się zorientował, że już przegrywa kolejną partię. Także w poprzedniej partii był już na deskach, to teraz już myślę, że to już jest jakiś podwójny knockout. Także zawodnik, który gdzieś tam chwieje się na nogach, ale to już po prostu, to już jest po prostu rzeźnia i dobijanie biednego. Także no wielka szkoda. No, Nepo pokazał przez pierwsze 5 partii, że jest zawodnikiem, który potrafi nawiązać walkę. Ale to też pokazuje jedno, że szachy to jest jednak gra psychologiczna, bardzo psychologiczna. To jest tak dużo elementów, nie tylko tych fizycznych, nie tylko tych przygotowań, ale jedna partia potrafi tak wszystko zmienić, tak wszystko obrócić, co właśnie pokazała ta dziewiąta runda. No nie sądzę, żeby zawodnik po prostu takiej klasy jak Nepo gdzieś tam koło 2800 robił taki kuriozalny błąd w normalnej partii bez jakichś tam większych emocji. No to jest fatalna podstawka, tak. Także no co było dalej? No dalej to już myślę, że spokojnie mógł tutaj poddać. Zresztą Carlsen chyba oczekiwał, że Nepo w tej sytuacji podda. Zostało zagrane posunięcie F3, ten koń się odbija. Wieża E4, wieża idzie na A7 z atakiem na gońca. Goniec niestety uwięziony. Nigdzie nie pójdzie, w żadną stronę. No a tutaj oczywiście jest zbity. Także widzimy ten goniec E8, który nic nie robi, jednak spełnia kluczową rolę, nie pozwala temu gońcowi wyjść. Także wszedł i niestety już nie wyjdzie. Wieża B4 broni gońca, ale dokładamy jeszcze jedną figurę i niestety ten goniec zostaje stracony. W partii A4 bicie i tutaj nie nastąpiło bicie, tylko nastąpiło posunięcie wieża B6. Chodziło tutaj Nepo o to, żeby wejść na pole C5. Tak naprawdę już tą partię mógł poddać. Z pewnością zwyczajnie, bo to było jakoś, nie wiem, smutno, nie mógł wierzyć albo coś. No szkoda zawodnika. A Carlsen jednak no dostał prezent, tak? Można powiedzieć, że szóstą partię wygrał tak wycisnął po prostu wszystko, co mógł z tego owoca, ale w te dwie kolejne to po prostu Nepo się rozsypał, tak? Tam w tej drugiej porażce podstawił piona, tutaj podstawił już czystą figurę. C bije B6, wieża bije B6, koń wylądował na C5, jest jakaś tam nadzieja w pionku, ale zobaczymy, jak Carlsen sobie z tym radzi. Koń F5, A5, wieża się wycofuje, A6, tu nawet Nepo nie broni tego piona, Myślę, że to już chciał jak najszybciej tą partię skończyć. Po ruchu A6 skoczek bije na G3. Następuje skoczek A4 z jakąś tam myślą, żeby zagrać A7 i później dołożyć konia B6, ale wówczas no w końcu ten goniec, który tak źle został tutaj ustawiony na tym polu E8, wyjdzie na to pole C6. Także A7, wieża nie idzie do rogu, ponieważ gdyby poszła do narożnika, to jest posunięcie skoczek B6. Jakby poszła dopiero teraz na D8, no to już jest promocja. Także żeby nie stracić tego jednego tempa po drodze, jest zagrane od razu posunięcie wieża na D8. Skoczek bije C5, wieża wraca z tego względu, że ten koń już nie trafi na to pole. Nie ma tej opcji z odbiciem i nie ma tej opcji, ponieważ tu można ewentualnie zbić albo po prostu zwyczajnie skonsumować piona. Po wieży A8 król F2, Rosjanin składa broń. Co mogło być dalej? Król F2 i skoczek po prostu idzie po swoje. Czarne pole, czyli goniec tego nie sięgnie, tego pionka, czyli trzeba zrobić to tak, tak i na to pole, ewentualnie na to pole i tutaj już mamy konsumpcję tego pionka, najważniejszego pionka. Czyli tak mogłoby być tak, skoczek, wieża idzie na A6, skoczek, król podchodzi i za chwilę wzięcie pionka. Także możemy powiedzieć na dzień dzisiejszy 6-3 w meczu po 9 partiach. Grają do 7,5 punktu, także zostaje Carlsenowi tylko w zasadzie albo jedną partię wygrać, jedną zremisować, albo dociągnąć na trzech remisach. Ktoś zadawał pytanie na czacie, czy Nepo może poddać mecz, bo wydaje mi się, że to w takim stanie to już nie ma sensu. No, z pewnością to jest zapisane gdzieś tam w kontrakcie, że musi jednak dograć do końca. Także teraz już czekamy tylko na taką, można powiedzieć, egzekucję. Moim zdaniem na 99,9 Carlsen obronił tytuł, a Nepo jednak zostawi po sobie może nie niesmak, ale zostawi po sobie jakąś taką nutkę, że mógł ktoś być inny zamiast niego, tak na przykład Caruana może by postawił w bardziej wysokie progi Carlsenowi, a być może Wesley So, tak? No Firouzja jeszcze nie miał takiej możliwości wygrania turnieju pretendentów, także no Carlsen pokazuje klasę, a niestety Nepo się rozsypał. Szachy, totalna gra psychologiczna, w której po prostu Rosjanie nie wytrzymał. Moi drodzy, dajcie znać, co sądzicie o tym dzisiejszym pojedynku. Życzę oczywiście wszystkim powodzenia w drodze do szachowego mistrzostwa. Mam nadzieję, że Rosjanin szybko się pozbiera i ponownie wróci do swojej dawnej formy, bo z pewnością grać potrafi.